Z numerem 27 załoga Bartłomiej Senkowski, Radosław Talaga reprezentujący Automobil Klub Krakowski w Hondzie Civic Type R. To już jest załoga z klasy Aero Open 2WD. Mocny samochód z przednim napędem, reflektory, tak zwana elektrownia z przodu gotowa. Życzymy panowie powodzenia i dobrej zabawy, nie tylko tutaj na Noszaku, ale również jutro na odcinkach WAG Expert i Radex.
I see when you're with me.
Już tutaj jest. Zobaczymy. Pięknie, drodzy Państwo, na to czekamy. Pięknie zarzucił. Zmieścił się między tutaj krawężnikami bez problemu. To jest na razie mój faworyt.
Myślę, że tak. Chociaż Nie, ale od naszej koleżanki.
Bardzo fajnie, pierwszy raz jechałem w klasie Open 2WD, ponieważ no, mieliśmy niehomologowaną skrzynię, ponieważ ostatnio się zepsuła. W zeszłym roku debiutowaliśmy w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Śląska, ale Cieszynki się nam nie udało jechać, więc pierwszy raz jechaliśmy tutaj. No Cisownica to chyba muszę przyznać najtrudniejszy OS, jaki udało mi się jechać do tej pory, ale no było super, było szybko, było ciasno, jakby no naprawdę prawdziwy rajdowy odcinek.
Bartek Senkowski z numerem 27. Bartłomiej Senkowski, Radosław Talaga, pierwsze miejsce w RO Open 2 WD, Honda Civic Type R. Duże brawa, gratulacje. Zwycięzcy rywalizacji w klasie RO Open 2 WD. Zadowoleni?
Jak najbardziej.
Co było dla Was najtrudniejszego w tym rajdzie, a co Wam przyniosło najwięcej frajdy?
Jeden i ten sam odcinek, czyli Cisownica nocą, strasznie się go bałem, ale końcem końców jechało się nam bardzo fajnie, mimo tego, że było ciemno. Więc naprawdę rajdowy odcinek chyba najtrudniejszy, jakim dotychczas podróżowałem. No i udało się.
Wielkie gratulacje. Zwycięzcy klasy RO Open 2 WD Bartłomiej Senkowski, Radek Talaga, Automobil Klub Krakowski, Honda Civic Type R. Z numerem 26 zapraszamy na metę Romana Jaworowskiego, Piotra Krzaczyńskiego w Hondzie Civic Type R, również ten sam model samochodu, ta sama klasa. Dość mocno obsadzona kategoria, sporo tych załóg.